Witam, moi drodzy, na moim kanale. Jak zawsze proszę Was o subskrybowanie i lajkowanie. Dzisiaj poruszę bardzo istotną kwestię nowych restrykcji, e, które wchodzą e, w Anglii. Poruszę również sytuację e, na świecie. Ale na początku chciałbym Wam e, puścić na kanale pewne przemówienie, które w sposób istotny odnosi się do tego, w jakim teraz świecie żyjemy. Po prostu uczy nas to, jacy mamy być, mamy się nie poddawać, mamy zacząć dzień od przysłowiowego pościelenia swojego łóżka. Także zapraszam na krótki filmik. Po filmiku wrócę do Was.
So if you want to change the world, start off by making your bed. If you make your bed every morning, you will have accomplished the first task of the day. It will give you a small sense of pride, and it will encourage you to do another task, and another, and another. And by the end of the day, that one task completed will have turned into many tasks completed. Making your bed will also reinforce the fact that the little things in life matter. If you can't do the little things right, you'll never be able to do the big things right. And if by chance you have a miserable day, you will come home to a bed that is made, that you made. And a made bed gives you encouragement that tomorrow will be better. To pass SEAL training, there are a series of long swims that must be completed. One is the night swim. Before the swim, the instructors joyfully brief the students on all the species of sharks that inhabit the waters off San Clemente. They assure you, however, that no student has ever been eaten by a shark, at least not that they can remember. But you are also taught that if a shark begins to circle your position, stand your ground. Do not swim away. Do not act afraid. And if the shark, hungry for a midnight snack, darts towards you, then summons up all your strength and punch him in the snout, and he will turn and swim away.
There are a lot of sharks in the world. If you hope to complete the swim, you will have to deal with them. So if you want to change the world, don't back down from the sharks. Over a few weeks of difficult training, my SEAL class, which started with a hundred fifty men, was down to just forty-two. There were now six boat crews of seven men each. I was in the boat with the tall guys, but the best boat crew we had was made up of the little guys, the Munchkin crew, we called them. No one was over five foot five. The Munchkin boat crew had one American Indian, one African American, one Polish American, one Greek American, one Italian American, and two tough kids from the Midwest. They out-paddled, outran, and outswam all the other boat crews. The big men in the other boat crews would always make good-natured fun of the tiny little flippers the Munchkins put on their tiny little feet prior to every swim. But somehow these little guys from every corner of the nation and the world always had the last laugh, swimming faster than everyone and reaching the shore long before the rest of us. SEAL training was a great equalizer. Nothing mattered but your will to succeed, not your color, not your ethnic background, not your education, not your social status. If you want to change the world, measure a person by the size of their heart, not by the size of their flippers. The ninth week of training is referred to as Hell Week. It is six days of no sleep, constant physical and mental harassment, and one special day at the Mud Flats. The Mud Flats are an area between San Diego and Tijuana where the water runs off and creates the Tijuana Sloughs, a swampy patch of terrain where the mud will engulf you. It is on Wednesday of Hell Week that you paddle down to the mud flats and spend the next fifteen hours trying to survive this freezing cold, the howling wind, and the incessant pressure to quit from the instructors. As the sun began to set that Wednesday evening, my training class, having committed some egregious infraction of the rules, was ordered into the mud. The mud consumed each man till there was nothing visible but our heads. The instructors told us we could leave the mud if only five men would quit. Only five men, just five men, and we could get out of the oppressive cold. Looking around the mud flat, it was apparent that some students were about to give up. It was still over eight hours till the sun came up. Eight more hours of bone-chilling cold. The chattering teeth and the shivering moans of the trainees were so loud, it was hard to hear anything. And then one voice began to echo through the night.
One voice raised in song. The song was terribly out of tune, but sung with great enthusiasm. One voice became two, and two became three, and before long, everyone in the class was singing. The instructors threatened us with more time in the mud if we kept up the singing, but the singing persisted. And somehow the mud seemed a little warmer, and the wind a little tamer, and the dawn not so far away. If I have learned anything in my time traveling the world, it is the power of hope, the power of one person, a Washington, a Lincoln, King, Mandela, and even a young girl from Pakistan, Malala. One person can change the world by giving people hope. So if you want to change the world, start each day with a task completed. Find someone to help you through life. Respect everyone. Know that life is not fair and that you will fail often. But if you take some risks, step up when the times are the toughest, face down the bullies, lift up the downtrodden, and never, ever give up. If you do these things, the next generation and the generations that follow will live in a world far better than the one we have today. And what started here will indeed have changed the world for the better.
Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że z uwagą żeście obejrzeli ten filmik. Wiele on uczy, moi drodzy. Wiele on uczy i ma niezwykłe odniesienie do czasów, w których teraz żyjemy. Żebyśmy po prostu byli silni, żebyśmy się jednoczyli, żebyśmy stawiali sobie wyzwania i żebyśmy mieli nadzieję. Przechodząc do sytuacji z Anglii, jak niektórzy z Was wiedzą, Anglia zwiększa restrykcje. Czyli Polska i Turcja na liście kwarantanny dla osób przybywających z całego, do całego U K, tak? Anglii, Szkocji, Irlandii Północnej oraz Walii od godziny czwartej rano w sobotę trzeciego października. Czyli po prostu osoby, które przyjeżdżają do, e, przyjeżdżają do całego U K, e, muszą odbyć kwarantannę. Muszą odbyć kwarantannę. Tak jak powiedziałem, te restrykcje wchodzą w sobotę trzeciego października. Dużo osób przylatuje, dużo osób ma różne pytania i tak dalej. Ja tylko mówię po prostu to, co zostało powiedziane, przekazuję dalej. Sytuacja jest taka, a nie inna. Coraz tych restrykcji jest więcej, tak.
No robi się po prostu jak się robi, tak? Jest, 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 twierdzą, że jest tych za, e, zarażeń dużo, ponad około siedem tysięcy, ponad siedem tysięcy dziennie. Nie wiem, ostatnio tam czytałem, że pięćdziesiąt, około sześćdziesiąt zgonów, tak? Dużo osób się testuje. Wiem, że zatrudniają e, na przykład specjalnych kierowców, którzy jeżdżą po ludziach i zbierają testy na koronawirusa. Wykonuje się dużo więcej tych testów, tak? E, wiele tych testów jest kontrowersyjnych, to są różne dyskusje na ten temat, czy są prawidłowe, nieprawidłowe. E, sami wie, e, wiemy, jak to jest z różnych informacji, e, które gdzieś tam słyszymy, tak? Także te restrykcje rosną. Mamy początek października, także nie wiemy, czego za chwilę możemy się spodziewać, bo, bo w przeciągu kilku dni te restrykcje po prostu no, wzrastają jak grzyby po deszczu, tak? Ostatnio miałem taką sytuację, poszedłem do restauracji coś zjeść na szybko, bo w pracy byłem głodny. No i się tam e, pani pyta, gdzie jest maseczka, bo jak w Anglii się chodzi, wchodziło do restauracji i się jadło normalnie, no to wiadomo, można było chodzić bez maseczki, tak? Ja mówię, że no nie ma maseczki, bo będę jadł na miejscu, tak? Tutaj e, po prostu nie biorę tego na wynos. Musi być maseczka, nie? No a ja mówię, no ale to co, w, w trakcie jedzenia to też musi być tak, że jak na przykład zjem jeden posiłek i czekam na drugi, też muszę mieć założyć maskę, nie? Ale ja mówię, że de facto ja nie muszę mieć tej maski, bo jestem exempt, tak? Że, czyli jestem osoba, która nie musi mieć założonej tej maski ze względu na czynniki zdrowotne. I to nie jest żadna ściema, bo po prostu tak jest, że, że nie muszę tego mieć, aczkolwiek e, czasami zakładam, bo e, dla świętego spokoju, albo też dla e, spokoju innych osób, tak? Jeżeli tam wykonuję e, jakiś zawód. No i e, ta pani powiedziała, ta osoba powiedziała tak, że e, muszę mieć papier o to, to, o to tam potwierdzenie, bo co druga osoba mówi, że jest ten exempt, nie? I że oni później do dziesięciu tysięcy kary, tak samo ja mogę dostać tą karę, e, bo do dziesięciu tysięcy funtów jest kara ogólnie w Anglii, tak? Jeżeli się nie przestrzega zasad. Na początku ta kara może być tam tysiąc funtów i jak ktoś tam będzie, wiadomo, e, po prostu za daleko to pójdzie, no to ta kara do dziesięciu tysięcy może być i nawet mo, e, można by zostać aresztowanym, jeżeli się pewne restrykcje złamie, tak?
No i po prostu nie miałem, nie miałem tej maseczki i, i tak to się skończyło, ale zadzwoniłem, napisałem, napisałem w sumie do mojego lekarza o takie, takie zaświadczenie, nie? Że po prostu potrzebuję takie zaświadczenie, bo jak gdzieś tam nieraz idzie, no, idę, no to po prostu e, no potrzebują, nie wierzą mi na słowo, nie? No i, i lekarz powiedział, że on takiego zaświadczenia nie, nie, nie wypisuje, że wszystko jest na stronie rządowej. No to ja mówię, wiem, co jest na stronie rządowej, no bo przecież doskonale wiem, ale takie pismo jest potrzebne. No czyli po prostu w koło Macieju, tak? Zamyka się błędne koło, lekarz tego nie wypisuje. Osoby, które na przykład, ja tam jeszcze, wiadomo, ja tam daję radę, tak, ale są osoby, które mają poważne choroby z płucami, tak, i, i różne inne dolegliwości, i ten, w tych maskach się wręcz duszą po prostu, tak. No i, i to jest utrudnienie, bo taka osoba gdzieś tam usiądzie na przykład, nie wiem, pójdzie do jakiegoś marketu albo usiądzie w pociągu czy w autobusie i wszyscy na nią takie oczy, że jakby po prostu zaraz mieli ją zjeść, nie? Panuje w ogóle straszna taka też, nie, nie u wszystkich ludzi, bo dużo ludzi widzi po prostu, co jest grane, ale też psychoza panuje, tak? Był ten moment już na samym początku, jak ogłosili te restrykcje, znowu zaczęło bra- zabra- braknąć papieru toaletowego w sklepach, nie? Ludzie, ludzie zaczęli już po prostu wykupywać, bo już się bali, zaraz będzie koniec świata. Po prostu jest taka, cały czas przez te media w tych głowach ludzi jest, jest wiercone, świdrowane, tak? Że, że, że uważaj, że to, że możesz po prostu, twój kaszel może spowodować u kogoś, nie wiem, nawet śmierć. Jak mówił, prawda, Boris Johnson, że twój delikatny kaszel może u kogoś innego być przyczyną śmierci, tak? Dużo osób umiera, wiadomo, na różne schorzenia, na e, e, raki, na, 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 na zwykłą grypę, tak? A po prostu no jest taka, taka schiza, jest taka po prostu, już to jest trochę mniejsze, bo wiadomo, ludzie patrzą z dystansu, jak to było wcześniej, jak jest teraz i ludzie już bardzo sceptycznie do tych wszystkich restrykcji podchodzą i, i, i po prostu tylko czekać do momentu, aż te, ta czara tej goryczy, tego wszystkiego się przeleje, tak? I, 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 i ludzie sobie z tym nie będą radzili, bo już sobie nie radzą. Moi drodzy, ostatnio wiozłem osobę, która pracuje w szpitalu wiele lat i ona mówi, że więcej osób jest problemami mentalnymi, problemami e, po prostu depresyjnymi, z depresją, tak, w tej chwili, e, gdzie jeszcze nawet nie ma zimy, tak, gdzie, gdzie jak będzie zima, to ten dzień, to ta, ten dzień będzie dużo krótszy. Wiadomo, Człowiek w okresie zimowym jest bardziej podatny na różne depresje, a tutaj jeszcze te restrykcje, zakaz spotykania się w niektórych w ogóle regionach, tak, w niektórych regionach są prowadzone te restrykcje, że nie można się po prostu spotykać, że są te lokalne lockdowny, tak, gdzie występuje więcej case'ów, są te lo, lokalne, lokalne te lockdowny, tak. To jak Matt Hancock ogłosił, że w sobotę, tak, trzeciego października nie można spotykać się z osobami, które nie mieszkają w naszym gospodarstwie domowym, w pomieszczeniach zamkniętych, prywatnym ogródku lub innym miejscu publicznym w miastach Liverpool City, Warrington, eh, Hartlepool i Middlesbrough. Liczba nowych zakażeń w Liverpoolu to dwieście sześćdziesiąt osiem na sto tysięcy mieszkańców. Tak? No, tu mam takie informacje, tutaj sobie też e, przygotowałem, żeby po prostu z głowy nie mówić, żeby e, nie mówić jakichś po prostu e, informacji, które się nie pokrywają. I, i, i ta informacja, dzisiaj w ogóle tak, dzisiaj mamy drugiego, drugiego e, października, to się zaraz może zmienić, tak, zaraz może być coś nowego, jak ten filmik dodam, to, to się co chwilę zmienia w kalejdoskopie. drugiego października, jak nagrywam, to jest godzina w tym momencie, moi drodzy, trzynasta trzydzieści osiem, tak? trzynasta trzydzieści osiem jest dokładnie drugiego października. Tak wygląda to na, na dzień dzisiejszy, tak? Tych restrykcji jest po prostu coraz więcej w sklepach, w marketach, w restauracjach. Spotykanie tutaj, gdzie ja mieszkam, to jest jeszcze sześć osób, bo tutaj nie ma tych, tego lockdownu lokalnego, tak? W Londynie też jeszcze nie ma tego lo-, lokalnego lockdownu w tym momencie, też można sześć osób się spotykać. I to jest, i to się liczy z członkami rodziny, moi drodzy. Tam ktoś kiedyś powiedział, że nie, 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 to nie są członki rodziny, czyli co, że jak masz na przykład w, w rodzinie powiedzmy jest cztery osoby, tak, dwójka dorosłych, dwójka dzieci, to sześć osób może przyjść, bo to nie dotyczy członków rodziny. Moi drodzy, dotyczy członków rodziny, czyli jak ktoś w domu są cztery osoby, to tylko dwie osoby mogą przyjść, tak? Jak jest tych osób pięć, to tylko jedna, jak są dwie osoby, to tylko cztery, to cztery osoby mogą przyjść, tak? A jak jest sześć osób, no to się nie może z nikim spotykać, tak? W domu, a nie w gospodarstwie domowym, prawda? Do pubu sobie możesz iść, przy stoliku też sześć osób, tak? No jest tych, jest tych restrykcji po prostu coraz więcej, szlag człowieka trafia. Wszystko tutaj jest takie po prostu, jak jest, grubymi nićmi szyte i, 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 i nie wiadomo, czy to jest jakiś temat zastępczy, czy, czy w ogóle o co to w tym wszystkim chodzi, ale wiadomo, że na świecie się dużo dzieje, tak? Nie wiem, czy śledzicie, bo praktycznie w mediach jest tylko jeden temat, koronawirus, tak? I nic innego się jakby nie działo na świecie, tylko praktycznie tylko o tym jednym w kółko trąbią. A tutaj w, w Armenii Jest, jest konflikt, jest jakaś tam wojna, tak, dużo osób zginęło i żołnierzy, tak, są po prostu, rakiety spadają, tam jest zaraz Egipt z, z tym, Turcja się po prostu w ten konflikt już włącza, tak, z drugiej strony Rosja, żeby tylko z tego coś nie wynikło, tak. Ostatnio, moi drodzy, wiozłem wojskowego, bo ja mam taką pracę, że no, wożę różne osoby, tak, i, i ta osoba mi powiedziała, że no nie jest dobrze, nie, nie, nie jest dobrze, też o wszystkim wiadomo nie, nie może mi mówić, bo tam są tajemnice, które ich obowiązują, tak, ale, ale ta osoba jechała do domu na parę dni wolnego, tak, urlopu i, i, i powiedzieli po prostu tej osobie, że weź ten czas spożytkuj jak najlepiej potrafisz, bo nie wiadomo, kiedy znowu będziesz po prostu miał tego czasu tyle, ile masz teraz, tak? Że coś się szykuje, jakiś tam są po prostu, coś jest na rzeczy, tak? Coś jest na rzeczy, no dużo się po prostu dzieje na świecie, tak? Bardzo dużo się dzieje, przemieszczanie wojsk, stan gotowości w niektórych, w niektórych państwach, tak? Po prostu, no, no żeby zaraz coś nie pierdykło i żeby zaraz rzeczywiście nie przerodziło to się w jakiś konflikt międzynarodowy, bo, bo wtedy ten cały koronawirus to, to będzie taki pikuś, nie? No, jest nasza uwaga od, odwracana, tak? Odwracają naszą uwagę od, od, od innych rzeczy, tak? Cały czas tylko jest jeden temat, ta symulacja, symulacja, separacja, tak? Separacja po prostu ludzi i tak dalej, i tak dalej. Godziny jakieś tam po prostu, wie, stan wyjątkowy w niektórych, w niektórych państwach wprowadzany, tak? Pod pretekstem tego koronawirusa, nie? Ja nie wiem, ja nie wiem, co się po prostu dzieje. Wiozłem, mówię, wiozłem ostatnio osobę, która pracuje w szpitalu i mówi, no nie ma tak tyle osób na tego koronawirusa, co, co tak naprawdę osoby mają problemy z depresją. I jak wożę ludzi, to obserwuję tych ludzi i, i po prostu ludzie zachowują się też w różny sposób, tak? Dziwny sposób, tak? Mają tego dosyć, ludzie po prostu już no, no dostają na łeb. Dostają na łeb i przyjdzie zima, to to będzie po prostu no, jedna wielka tragedia, tak? Bo ludzie tracą pracę, biznesy, podają w depresję, za chwilę samobójstwa będą, już są, yy, się zdarzają samobójstwa, tak, że ludzie tam się rzucają pod pociąg i tak dalej. Ludziom po prostu puszczają nerwy. Ja miałem taką sytuację ostatnio, naprawdę, aż się we mnie zagotowało. Pojechałem yy, zawieźć jedną osobę pod hotel w Londynie, ja tam ten serwis taki na wysokim poziomie, tak, świadczę, no, jeżeli chodzi o, o, o serwis przewozowy, tak. No i tam zawiozłem, wiadomo, bagażnik po prostu otworzyłem, tak, żeby tam tą walizeczkę wyciągnąć, żeby podać, tak? No i tam ich zaczepiła jedna osoba z czarnej taksówki, nie? Że kim ja jeż- jestem, do kogo ja jeżdżę, nie? No tak, to, to, z taką agresją, nie? No ja tak powiedziałem, do kogo jeżdżę i spokojnie tam chciałem ten, a ona wypierdalaj stąd, nie? Po angielsku teraz tłumaczę na polski, nie? Ja mówię, o, o, o co chodzi, nie? Mówi, wypierdalaj, bo tobie pracę zabierasz i tak dalej, nie? I taka agresja była w tej osobie, że wyciągnęła śrubokręt i zaczęła mi po samochodzie rysować. Po samochodzie zaczęła rysować. No co, no, no, no zadzwoniłem, bo policję, przyjechała policja, go yy, zwinęli. No ale no, no co, no osoba teraz traci licencję i tak dalej, no, no, no po prostu ludzie już nie wytrzymują, pękają, tak? Teraz yy, samochód, kurde, uszkodzony i, i co? I po prostu, no, no, no teraz to człowiek, nie wiem, no strasznie by się gdzieś ruszał, bo w Londynie to yy, już po prostu, jeżeli chodzi o niektóre dzielnice, yy, to już yy, wzrasta po prostu, jeżeli wzrasta złodziejstwo i, i tak dalej, tylko patrzą, gdzie komuś co zapierdzielić, no bo wiadomo, ludzie nie mają pracy, ludzie idą na łatwiznę, są takie grupy e, społeczne w Londynie, w niektórych dzielnicach, że oni tam w ogóle tylko po prostu kraść, e, albo jakieś tam, wiadomo, dragi i tak dalej. I mają wyrąbane, nie? Ludzie też po prostu już dostają, kurwa, e, białej gorączki z tego wszystkiego. No robi się nieciekawie, robi się jeden drugiego podpierdziela, bo ten zobaczy to, ten zobaczy tamto. No taka agresja w ludziach, tak? Po prostu najważniejsze, żeby się jednoczyć, tak? Żeby być razem, nie? A nie, że ten, ten maseczki nie ma, ten maseczkę ma, to tamto, to tamto. Bo im, im o to chodzi, im o to chodzi, żeby się byli skłóceni, żeby się byli podzieleni, bo dzieli rządź, tak? Społeczeństwo po prostu podzielone jest łatwe do manipulacji. No to, co się dzieje, to jest w ogóle jedna wielka paranoja. Boję się, po prostu boję się, nie boję się o tego całego koronawirusa, aczkolwiek no, człowiek na coś musi umrzeć, jak to mówią, tak? Miejmy nadzieję, że ja wam życzę, każdemu z was zdrówka, żebyście po prostu byli zdrowi i tak dalej. Ale no, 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 ja to wszystko widzę, że z grubymi nićmi szyte, tak? Dzieją się rzeczy po prostu na świecie różne, tak? Z, z tym, z tym przemieszczaniem tych wojsk, rakiety i tak dalej, tak? Gdzieś tam Armenia. Widziałem po prostu filmiki i zdjęcia z tych po prostu z tego placu boju, tak? Masakra, po prostu masakra. Te zdjęcia są, te filmiki są takie, że no nie można ich udostępniać, bo no po prostu no bardzo, bardzo brutalne i bardzo drastyczne, tak? Naprawdę, co to się dzieje, to jest w ogóle no, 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 no zaraz coś tam pęknie i naprawdę będzie coś tam, wyjdzie z tego jakiś konflikt światowy. Oby nie, oby nie, ale, ale dużo się o tym ostatnio mówi, nawet W Polsce ten słynny jasnowidz Krzysztof Jackowski, tak? Też tam o tym mówi, aczkolwiek ja nie mówię o jakichś tam przepowiedniach, tak? No. Nie wiadomo, co z tego wyniknie, nie wiadomo, co z tego będzie. To ja mówię, życzę wam, moi drodzy, dużo zdrówka, będzie więcej filmików, będę kręcił więcej filmików, tak, o różnych kwestiach. W Londynie teraz to wszystko jest tak, że nawet jak ostatnio byłem w Brixton, wstawiłem filmik właśnie o Brixton, tam nie ma w ogóle też w Londynie, można powiedzieć, życia nocnego w tym momencie, tak, bo puby do dwudziestej drugiej, tak jak restauracje do dwudziestej drugiej, póki jeszcze co, tak, bo zaraz mogą zamknąć, bo znowu e, skala zachorowań może wzrosnąć nagle, tak. E, nie ma kluby, kluby pozamykane, no wszystko po prostu jest, no, no inne życie, nie? Żyjemy w innym, w, w innym świecie, w ogóle w jakimś innym wymiarze, nie wiem, Matrix po prostu, nie? Matrix, no, no po prostu, no paranoja, nie? Paranoja i nie wiadomo, co to przyniesie. No nie chcę tutaj już ten temat drążyć, spekulować, opowiadać, nie każdy ma swój rozum, każdy ma oczy, uszy, może czytać, może zasięgać różnych informacji z internetu. Jest wiele informacji ogólnie dostępnych, także, także zachęcam, zachęcam. Niedługo zamierzam z Krzyśkiem, z Atorem też przeprowadzić wywiad, także też dlatego subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, bo, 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 bo będzie się więcej działo, tak. Także myślę, że będę, będę kończył na tyle, nie będę was tutaj więcej zanudzał. Sytuacja wygląda tak, mówię, ten blog tak na, na spontanie kręciłem, bo, bo, bo zaraz też muszę uciekać, mam parę rzeczy do załatwienia. Także mówię, no zawsze pozytywnie, pozdrawiam, jednoczmy się, bądźmy razem i do
Eyes of mine, there are no trees inside of me. In this desert I can look.